Siemandero, witam wszystkich. Jesteśmy w kwaterze Prince'a Selecta i od jutra wchodzimy w niego. Będziemy go zrywać na czysto. To, co jest uszkodzone, będziemy zwalać na ziemię. To pogrodowe, co tu widzimy. I potem się przejdzie, zbierze. <clears throat> Co do wielkości, był u mnie kolega i mówi, dlaczego ja mam takiego małego Prince'a? No, widać, tak? Jabłek nie jest za dużo, a, a jabłka są do ośmiu i pół. No i tak zaczęliśmy rozmawiać, mówię, wiesz co, mówię, to jest, yy, to jest efekt właśnie uprawy mechanicznej, bo my żeśmy uprawiali w młodych drzewkach mechanicznie, co dwa tygodnie, czyli były podcinane systematycznie korzenie. No i to drzewo nie nadążyło odbudowywać tych korzeni włosowatych i dlatego to jabłko mi stanęło we wzroście. Mówi, kurczę, u mnie Prince to jest piętnaście centymetrów i większy, a u mnie to jest taki jak, proszę zobaczyć, to jest osiem i pół, wszystko dziewięć, do dziewięciu. Większych tu nie ma, no są tam jakieś pojedyncze jabłka duże, ale dużych jabłek nie ma. Także u wuja też rwaliśmy, bo mu tam pomagam. No to rzeczywiście piętnastki i większe, parę, parę jabłek do zbieracza i już jest pełny, także skrzynia za skrzynią, tylko to wszystko grube. No i właśnie też doszliśmy do wniosku, że to taki dodatkowy plus uprawy mechanicznej jabłoni. Jak widzicie, preparat, który był zastosowany przeciw oparzeliźnie, trzyma się jak Żyd, ale to przetrze się, przetrze się ręką, o, i mamy ładny, mamy ładny rumieniec. Także na, na sortownię wodną i to, oj, o, tylko dotknąłem, już spadł, już, już musiałem popsuć. Zaraz go wytrę o koszulę, <clears throat> zobaczymy, ale i tak jest podziobany, także o, pod słońce. Także kolorek, kolorek jest super tego prynsika. Taki powinien być, jeszcze go trochę wyfloterujemy. Także produkt trzyma się bardzo mocno. Spadło przecież bardzo dużo deszczu.
No, no i jabłko sto procent koloru. No i tak idzie na glebę, bo jest uszkodzone przez grad. Przyjdziemy w te rzędy, gdzie nie było, gdzie nie było robione tym preparatem. Zobaczymy, czy jest jakakolwiek różnica w wybarwieniu. Niektórzy mówią, że jabłko niepryskane ma słabszy kolor. Ale proszę zobaczyć, niepryskane ma tutaj placki. Tamto, co było pokryte, nie ma tego. No nie chcę go kręcić, bo go urwę zaraz. Proszę zobaczyć. Nie będę zasłaniał. Mamy. Widać? O, telefon zasłania. Może to być wada. Mogą to odrzucać, powiedzą, że to jest oparzelizna. Przy pokryciu właśnie tym preparatem białym nie ma czegoś takiego. Widzicie? Są, są takie yy, placki jaśniejsze, no i to może być wada. Następna. Widzicie? Przejdziemy teraz. Tu jest pokryte. Proszę zobaczyć. Nie będę tego ścierał, bo widzicie, jaki jest rumieniec. Także jak najbardziej ma to sens. Ma to sens takie opryski, tym bardziej na, na sportach ciemnych jak Prince. Proszę zobaczyć. Także on równiutko dookoła jest wybarwiony. Ale na razie po rwaniu chyba zrobimy jeszcze uprawę na zimę, przewrócimy to. No już teraz tempo wzrostu tych chwastów jest tak małe, że się tym nie przejmujemy. Proszę zobaczyć, jabłko jest narażone na, na słońce. Równiutki, purpurowy kolor. Także takie pryskanie okrywowe, nawet jak nie ma dużych upałów, dla mnie ma sens. Dlatego, że ten rumieniec, proszę zobaczyć, on jest, on jest równy. Nie ma jakichś przebarwień. Takie powinno być jabłko. Oni to wrzucą do wody na szczotki. No to będzie naprawdę pięknie wyglądać. To wiadomo, jest przemysł. Przemysł w Grójcu, jak tu na Marianowie, czterdzieści pięć groszy. Przywalili z tą ceną jak dzik w sosnę, ale bardzo szybko musieli podnosić. Czyli wszystkie te, wszystkie te apele które pojawiały się w internecie, mają jakiś sens i należy ludziom mówić. Nie sypać, nie sypać. Wstrzymali się parę dni. No i mamy efekt. Cena od piątku u nas pięćdziesiąt groszy. Zobaczymy, co będzie w poniedziałek. Pewnie będzie szła do góry. No i proszę zobaczyć, jest równiutki Prince. Nie ma jakichś przerostów. Będzie on zbierany na raz do komory fresh, gaz. No i na razie go będę trzymał. Jedyną odmianą, jaką będę teraz sprzedawał, jest Stogala. Resztę gazuję. No i, no i tak u mnie wygląda Prince. Ładnie się wybarwił. No, a tu mamy zwykłego Jonagolda, który też się zarąbiście wybarwił w tym roku. Warunki do wybarwiania mamy, yy, mamy no po prostu wymarzone, wymarzone. W nocy zimno. Ja nie pamiętam, żeby taki granatowy Prince był. Trzeba było mocno go pryskać, żeby on się chciał wybarwić. A tutaj proszę, piękny, purpurowy kolorek. Cieszy mnie, cieszy mnie to bardzo. Troszeczkę ten grad nam pochrzanił robotę, ale to już mówię. W tamtym tygodniu, w środa, czwartek, rwaliśmy galę. No i chłopaki do mnie dzwonią, szesnasta godzina. Mówią, wiesz, że grad poszedł? Ja mówię, mówię, co ty gadasz? Przecież zimno jest jak cholera, gdzie grad? Jasieniec, Lewiczyn, hmm, co tu jeszcze? I Zbrosza chyba? Nie, nie Zbrosza, tylko Zaborów sięgnęło i trochę tam od wschodu, od Jasieńca. Grad padał piętnaście minut wielkości dwóch milimetrów kulki. Ścięło, ścięło to, co zostało na jabłkach. Gala stała w skrzyniach, nie zwieziona, to wszystko na górze schetłane. To jest, ja to lubię tak w niedzielę pochodzić, popatrzeć. To jest, to jest całe moje życie. Ja, ja żyję tym, tak? Rodzina i sad to są dwie najważniejsze rzeczy w moim życiu. Nie wyobrażam sobie innego zawodu, jaki bym musiał wykonywać. Także robię to, wkładam w to całe swoje serce, całe zaangażowanie. No i widzę, są efekty. Są efekty. Super to rośnie. Plonuje. Czasem nam pogoda nie pomaga, ale nie należy Nie należy się załamywać, robić dalej. A podejdziemy trochę na górkę. Objawów gorzkiej plamistości podskórnej brak. Wykonane było jedenaście oprysków chlorkiem wapnia razem z mrówczanami.